Czy panie są w jednej koalicji jakiejś może? Czy niezbyt?
Tak, na to by wychodziło. Koalicja piętnastego października.
Pani się czuje częścią tej koalicji?
Głosowałam za tą koalicją jesienią.
A czuje się pani ją częścią, jej częścią?
Myślę, że to chyba zależy od tematów, bo tak jak komunikowaliśmy jesienią, do rządu nie wchodziliśmy z jasnych powodów, nie dostaliśmy gwarancji finansowych na realizację naszych postulatów, ale poparliśmy ten rząd, natomiast już później, w zależności od projektów, od ustaw, od rozwiązań, głosujemy, no właśnie w zależności od tego, z czym rząd przychodzi.
Do mnie jest trudno odpowiedzieć. No, demokracja polega na tym przede wszystkim, że nawet jeśli w koalicji różnimy się na pewne tematy, oczywiście partia Razem nie weszła do rządu, ale możemy dyskutować nad różnymi rozwiązaniami, to jednak jesteśmy po tej stronie demokratycznej i wydawałoby się, że naturalnymi sprzymierzeńcami.
Tak się składa, że trwa teraz posiedzenie wyjazdowe klubu Lewicy. Słyszałem, że w czasie tego posiedzenia dyskutowana jest również kwestia tego, co dalej, jeżeli chodzi o współpracę z partią Razem i co dalej, jeżeli chodzi w ogóle o pani przyszłość. Nie myślała pani o tym, żeby się wybrać na to posiedzenie klubu i przekonywać, że została pani zawieszona.
Nie mogłam się wybrać na to posiedzenie, ponieważ jestem zawieszona jako członkini klubu Lewicy i w imieniu klubu Lewicy się nie wypowiadam i z tego powodu na tym wyjazdowym posiedzeniu nie jestem i nie biorę w nim udziału.
A ma pani zamiar zabiegać o odwieszenie?
Rozważam taką możliwość. W myśl regulaminu mogę złożyć wniosek o odwołanie, mam na to czternaście dni, jest na to jeszcze czas, zawieszona zostałam wczoraj.
A bliżej teraz pani do koalicji rządzącej czy do opozycji?
Ja w ogóle bardzo nie lubię takich, ta, takiego stawiania sprawy, że, że jest się albo w opozycji, albo po stronie rządowej.
Ale tak działa Sejm, przyjmując różnego rodzaju prawo, realizując pewien program i wizję.
My jesteśmy, no jak się okazuje, jak się okazuje do tej, do tej pory klub Lewicy działał w takim trybie przez ostatnich siedem miesięcy, że część tego klubu y, zasiadała w ławach rządowych, a część nie zasiadała y, i jakoś sobie z tym radziliśmy. Natomiast dla mnie kluczowe jest to, w jaki sposób podchodzimy do konkretnych projektów, do konkretnych rozwiązań, w jaki sposób o tym dyskutujemy i staram się po prostu tak postępować i w poprzednich i tygodniach, i miesiącach, i latach tak właśnie działałam.
Chce pani teraz działać na rzecz Polski z posłem Prawa i Sprawiedliwości Marcinem Horałą.
I nie tylko.
Tak, bo dołączył też Szymon Szynkowski vel Sęk do państwa.
I dołączył też w zarządzie tej partii jest Konrad Wiślicz-Węgorowski, aktywista z Warszawy, który działał w partii Razem.
I chcecie państwo razem z Marcinem Horałą, mówiliście o tym rozwoju dla Polski.
Tak, i mówimy, bo to jest bardzo ważna kwestia i jest ważna z perspektywy i naszej przyszłości jako państwa, i przyszłości poszczególnych osób i pokoleń, i z powodu też po prostu bezpieczeństwa na różnych poziomach.
Bo nie będę ukrywał, że jestem trochę zakłopotany, dlatego że jeszcze niedawno chciała pani dymisji Marcina Horały. I między innymi w czasie konferencji prasowej, o tym też na stronach Lewicy można było przeczytać, wzywali państwo do tego, żeby pan Marcin Horała został zdymisjonowany, dlatego że jak twierdzili państwo wtedy, no nie radził sobie z sytuacją, zresztą był taki nagłówek, możemy go zobaczyć, Marcin Horała do dymisji.
Oczywiście.
Dosyć wyraźnie zaakcentowane to wezwanie i konferencja prasowa, gdzie uosobieniem tych problemów ma być według Lewicy minister Marcin Horała, jeżeli chodzi o transport publiczny, jeżeli chodzi o sytuację Polregio, jeżeli chodzi o P K P Cargo, jeżeli chodzi o kontrolerów lotów.
No, z... myślę, że, myślę, że na pewno nie Marcin Horała, jak kiedy był ministrem, nie odpowiadał za Polregio, ponieważ za Polregio odpowiadały inne ministerstwa.
No tak, ale państwo mieli konferencję, gdzie sygnalizowali to, co państwu się nie podobało, jeżeli chodzi o poprzedni rząd.
Natomiast mieliśmy. Jasne.
A teraz z przedstawicielami tego rządu chcą państwo no, naprawiać to, czego oni nie naprawili albo zepsuli?
Tak. A uważa pan, że nie ma... Nie, nie, nie. Nie, to w ogóle, to w ogóle nie jest tak. Znaczy, moim zdaniem, moim zdaniem taki sposób stawiania sprawy, że nie można rozmawiać z kimś, kogo wcześniej się krytykowało yy, i znaleźć porozumienia, tak, i, i zna...
No to jak? Więcej wzywało do dymisji, bo mówili państwo, że jest symbolem tego, co złe.
Dobrze, zaraz wytłumaczę, jeżeli nie będzie mi pan redaktor wchodził w zdanie. Yy, moim zdaniem takie podejście, że nawet jeżeli ma się co do kogoś, jego pracy, zarzuty, wzywało się do dymisji, miało się różnego rodzaju rozbieżności. Zresztą te rozbieżności z Marcinem Horałą cały czas między mną a nim istnieją i na pewno nie zostaną zniwelowane, bo mamy po prostu różne poglądy na wiele, na wiele spraw, jesteśmy w różnych ugrupowaniach. Ale jeżeli znajdujemy taki punkt styczny, w którym się zgadzamy, w którym chcemy pracować, wiemy, że mnóstwo osób ten pogląd popiera, też chce pracy, chce rozwoju y, Polski, to dlaczego tutaj nie usiąść i nie zacząć razem robić po prostu rzeczy?
No ale ktoś może zadać sobie pytanie, yy, kiedy posłanka Matysiak mówi jak jest? Wtedy, kiedy żąda dymisji Marcina Horały, czy kiedy z Marcinem Horałą nagrywa filmik o tym, że będzie yy, rozwijała?
Z którego roku jest ta konferencja?
Z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Jasne. Który mamy teraz rok?
Nie tak, a to już dwa lata i wszystko się zmieniło i nagle nie jest uosobieniem tego, co było wtedy najgorsze?
Znaczy, możemy stawiać sprawę tak i robić z kogoś y, czarną owcę, y, robić z kogoś, y, kogoś najgorszego, natomiast wydaje mi się, że jeżeli...
Ale to państwo, ja czytam tylko artykuł ze strony Lewicy.
No jasne, ale ja wiem, ale ja wiem, że pan to czyta. Ja w ogóle nie odwołuję tych słów, które wtedy padły na tej konferencji, chociaż nie pamiętam dokładnie, co wtedy mówiłam. Gdybym wiedziała, że będziemy dyskutować o tej konkretnej o tym konkretnym zdarzeniu, to na pewno bym się przygotowała. No proszę mi wybaczyć.
Nie, bo po prostu pytam o to, gdzie jest konsekwencja w polityce. Czy jeżeli na przykład posłanka Matysiak protestuje z mównicy sejmowej przeciwko strefom wolnym od L G B T, bo miała pani takie wystąpienie, gdzie protestowała bardzo kategorycznie, a później tworzy pani jedną organizację z człowiekiem, który gdy zasiadał w rządzie, odpowiadał na listę ambasadorów różnych krajów, twierdząc, że to manipulacja, fake news, nie ma żadnych stref wolnych od L G B T i nic takiego się nie dzieje, to
Tak. I moja krytyka pod adresem posła Horały w tym zakresie absolutnie się nie...
mówię teraz już o Szymonie Szynkowskim vel Sęku.
No to, to absolutnie się tutaj po prostu nie zmienia.
To, ale
Znaczy, moje zdanie w temacie praw człowieka, a może, panie redaktorze, zacznijmy szukać tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli.
a nie za dużo tych różnic? Jeżeli ktoś kogoś odziera z człowieczeństwa, pani posłanko, jeżeli odbiera godność, jeżeli odbiera podstawowe prawa, między innymi do kochania drugiego człowieka, no to, to, to jest takie, że można przepuścić?
To znaczy, że już nie można i według pan... No dobrze, ale to znaczy, że według...
Nie było? Nie ma?
Ale ja tego nie, ale ja tego nie zamykam na to oczu. Ja tego nie puszczam płazem, nie puszczam tego płazem, natomiast staram się y, przedstawić swój punkt widzenia, który polega na tym, że jeżeli znajdziemy te punkty styczne, w których mamy to samo zdanie i możemy razem pracować, dlaczego tego nie robić?
No jesteście w zarządzie teraz państwo jednym.
Znaczy, ja po prostu nie rozumiem tej logiki, że my zawsze musimy się skupiać na tym, co nas różni. To nas naprawdę daleko nie zaprowadzi.
A to jest nic, jeżeli ktoś odziera drugiego człowieka z człowieczeństwa?
Skupiajmy się na tym, skupiajmy się na tym, skupiajmy się na tym, co nas łączy. A w tym przypadku, w przypadku tego projektu, w przypadku tego stowarzyszenia, łączą nas projekty infrastrukturalne, rozwój Polski, bezpieczeństwo Polski yy, i tego dotyczy założone stowarzyszenie.
Pani posłanko, pani by dołączyła do takiego stowarzyszenia?
Nie, absolutnie nie. Dlatego, że tak światopoglądowo różnię się z panem Horałą czy z panem vel Sękiem, że nie wyobrażam sobie tego. Sama pochodzę z, z organizacji pozarządowych, czyli z inicjatyw oddolnych ruchów społecznych i nie wyobrażam sobie współpracy z kimś, z kim diametralnie różnię się, się pod takimi naprawdę ważnymi dla mnie aspektami, czyli prawa społeczności L G B T, czyli związki partnerskie, czyli tolerancja, akceptacja. No, no nie wyobrażam sobie tego zupełnie. Zwłaszcza, że pan Horała był odpowiedzialny za defraudację pieniędzy związanych z C P K. Wydał prawie trzy miliardy złotych na budowę, gdzie nie została wbita ani jedna łopata. W Baranowie łąka ma się bardzo dobrze. I naprawdę można szukać punktów stycznych, zwłaszcza w koalicji rządzącej. Jest cała masa ludzi, dla których właśnie ten rozwój jest bardzo istotny i dlatego dziwię się, pani poseł, że jesteście w takiej kooperacji. Dla mnie jest to zaskakujące, a naprawdę czasem aż oburzające. Naprawdę.
Ale co jest oburzającego w tym, żeby...
Dlatego, że walczyła pani tak jak i ja o prawa mniejszości, o prawa kobiet i staje pani z jednym człowiekiem, który obrażał nas notorycznie i bardzo brutalnie, do współpracy. Czy naprawdę nie ma osób po stronie koalicyjnej, które będą działały, zwłaszcza że ogłosiliście tą współpracę za chwilę po tym, jak rząd powiedział o tym, że C P K będzie budowane.
Bardzo dobrze, że Donald Tusk z Ministrem.
To czym ma Czemu ma służyć ta kooperatywa?
Z ministrem ogłosił to, że będziemy kontynuować ten projekt i że w końcu kończymy tą dyskusję, czy będzie, która toczyła się od siedmiu miesięcy.
Mhm. To co ma na celu ta państwa współpraca?
Ma na celu otwarcie się na obywateli, którzy do nas się zgłaszali, do osób, które pracowały w zespole i założyły zespół parlamentarny Tak dla rozwoju, ponieważ nie chciały być tylko po prostu niemymi obserwatorami tego, co się dzieje na posiedzeniach zespołu.
I naprawdę w stronie...
Zespół, zespół będzie i tak działał. Ja zresztą panią zapraszam do tego zespołu. Mam nadzieję, że problemu z zapisaniem się do zespołu, który działa na rzecz rozwoju i ważnych projektów, takich jak C P K, takich jak Atom, jak porty, znajdzie pani w sobie tę odwagę i pani się zapisze, skoro już decyzja Donalda Tuska, pana premiera, wybrzmiała i naprawdę już państwo z Platformy Obywatelskiej nie musicie się bać, że ktoś wam powie coś złego i was zgani za to, że dołączycie do zespołu, w którym są już posłowie i posłanki z różnych ugrupowań, bo są tam i przedstawiciele Lewicy, są i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, są i Prawa i Sprawiedliwości, są i Konfederacji.
A w stowarzyszeniu jakich ugrupowań są teraz?
Zapraszam. Na ten moment założyliśmy, założyliśmy to stowarzyszenie. Mamy czwórkę, w, cztery osoby w zarządzie. W tym czasie...
Dwie z Prawa i Sprawiedliwości i dwie z partii Razem.
Tak. I dołączają do nas osoby. Mamy już ponad dwa tysiące zgłoszeń od wczoraj i to są osoby, które pewnie należą do różnych ugrupowań politycznych, ale myślę, że mnóstwo z nich nie należy do żadnej partii i chce pracować i chce robić po prostu rzeczy, a nie ciągle się kłócić i okładać pałkami.
Dobrze, to dajmy pani posłance odpowiedzieć na to i za chwilę będą wasze pytania.
Czy naprawdę nie było żadnej osoby, którą miałaby pani e, punkt styczny, pani poseł, e, jeśli chodzi o e, ten projekt? Na pewno były takie i w naszej partii, i w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, i w P S L u, z którymi można było współpracować. Dla mnie to naprawdę taka współpraca spowodowałaby, że moi wyborcy na pewno nie chcieliby, e, na pewno nie przyjęliby tego po pierwsze spokojnie, poczułabym ja sama się tak, jakbym ich oszukała. Bo moja walka z niszczeniem polskiej demokracji, praworządności w Polsce, chodzenie na marsze, na wiece, na strajki kobiet i stanie z panem Horałą w jednym rzędzie, nagrywanie jednego filmiku, no nie mieści mi się w głowie. Przepraszam, ale nie mieści mi się po prostu zwyczajnie w głowie.